Wywiad Radia Zet Gold 103,9.
Wojtek Rokicki, witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykamy się dlatego, ponieważ zarówno i w Kielcach, i w Łopusznie powstają placówki godne uwagi szczególnie rodzicom. Ale o tym więcej opowie nasz nam gość. Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie. Adrian Lipa, dyrektor placówki w Łopusznie Niepublicznego Naukowego Przedszkola Integracyjnego. Jeżeli chodzi o Kielce, tutaj mamy świetną panią dyrektor, która nie mogła dzisiaj być obecna. Właśnie jesteśmy w trakcie odbiorów najistotniejszych straży sanepidu. Placówka rusza od 1 stycznia.
Niepubliczne naukowe przedszkole integracyjne Mini College. Co to takiego?
Jest to pierwsza w Polsce placówka oświatowa niepubliczna, działająca na prawach publicznych. Wygląda to następująco. Podstawa programowa, która obowiązuje od 1996 roku w Polsce, nie została zmodyfikowana. Od tamtego czasu my postanowiliśmy urozmaicić tą podstawę programową o dodatkowe zajęcia naukowe. Czyli de facto rozbudowaliśmy istniejącą podstawę programową o szereg zajęć edukacyjnych, stricte zajęć naukowych. Dzieci poprzez eksperymenty, które wykonują na terenie naszych placówek, rozbudzają swoją świadomość naukową, pobudzają się do myślenia o nauce. Dzieci eksperymentują, wykonują bardzo proste zadania, które w przyszłości powodują ich chęć pogłębiania tej wiedzy. Przedszkola naukowe funkcjonują w krajach Europy Zachodniej. My implementowaliśmy ten pomysł do Polski i po raz pierwszy w kraju utworzyliśmy naukowe przedszkole przy uniwersytecie. Planujemy bardzo, bardzo owocną współpracę z uniwersytetem. Mamy zamiar korzystać z pracowni uniwersyteckich, z planetarium, które jest ewenementem myślę, na skalę całego kraju. Przedszkole będzie korzystało z infrastruktury uniwersyteckiej. Dzieci będą mogły obserwować studentów podczas wykonywania profesjonalnych eksperymentów.
Konkludując, drodzy Państwo, jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście nieco podejrzeć, jak młodzi naukowcy nam się będą mogli kształcić, zapraszamy w Kielcach od 15 12 grudnia, czyli najbliższa sobota, ulica Świętokrzyska 15, to jest kampus Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Tam odbędzie się dzień otwarty niepublicznego naukowego przedszkola integracyjnego Mini College, a Adrian Lipa, dyrektor placówki w Łopusznie, był naszym gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie, życzę wesołych świąt. Do zobaczenia.